Dzień dobry, Michał Kolanko. Zaczynamy Rzecz o Polityce. Państwa i moim gościem jest dzisiaj Katarzyna Lubnauer, posłanka Nowoczesnej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Chciałbym zapytać na początek o protesty, protesty strajku kobiet. Czy po wydarzeniach wczoraj w nocy, wczorajszego wieczoru i nocy w Warszawie te protesty ponownie nabiorą impetu?
To trudno powiedzieć, ponieważ te protesty naprawdę mają bardzo spontaniczny charakter. W związku z tym to nie jest tak, że ktoś pstryknie i ludzie się pojawią. Mam wrażenie, że one będą takimi falami. Rzeczywiście to, co się działo wczoraj, czyli i wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego na posiedzeniu Sejmu, która przecież nawiązywała, przypomnijmy ten powiedzenie o tym znaku S S, który dotyczył tych znaczków błyskawicy. Błyskawicy zresztą, która przypomnę, że jest również elementem patriotycznych znaków, takich jak grup szturmowych Szarych, Szarych Szeregów, czy ma, w Poczcie Polskiej jest również taki znaczek. Ale również to, co się działo, jeśli chodzi o zastosowanie gazu, takich policjantów po cywilu, którzy z pałkami atakowali protestujących, to na pewno podgrzewa emocje i na pewno może spowodować, że część nowych uczestników się tam pojawi. Ja nawet nie wiem, czy to nie miało takiego celu. Mam wrażenie, że w jakiś sposób Jarosławowi Kaczyńskiemu zależy na tym, żeby podgrzewać emocje. Najpierw podgrzał emocje samym wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, ale zależy mu również na tym, mam wrażenie, żebyśmy w ogóle byli w atmosferze takiego wrzenia, żeby mniej mówić o tym, co jest dla niego kłopotliwe, czyli po pierwsze kwestii tego, jak bardzo rząd sobie nie radzi z kowidem, ale również kwestii związanej z wetem, z budżetem, z polexitem, z tymi tematami, w których wyraźnie Prawo i Sprawiedliwość sobie nie daje rady.
Jeśli w, jak gdy do Sejmu trafi, załóżmy, że do Sejmu trafia ta ustawa ratyfikująca ten krajowy plan odbudowy, to jak będzie pani głosowała?
Oczywiście, że za. Jesteśmy jednymi z większych beneficjentów Funduszu Odbudowy. To są pieniądze, które mają pójść na to, żebyśmy po czasach koronawirusa mogli odbudować zarówno gospodarkę, jak i na przykład służbę zdrowia. W związku z tym w interesie Polaków jest to, żebyśmy otrzymali fundusze odbudowy. I powiem więcej, jeżeli zawetujemy budżet, to mówi się o tym, że będziemy funkcjonować na prowizorium budżetowym. Pamiętajmy, że to prowizorium budżetowe jest tak samo obciążone regułą praworządności, jeżeli ona zostanie przyjęta, bo ona mówi o wszystkich funduszach europejskich, nie tylko o budżecie nowej perspektywy, ale jeszcze mamy dodatkowo jeszcze jedną sytuację, że wtedy Fundusz Odbudowy nie będzie istniał. Jak nie będzie istniał Fundusz Odbudowy, to będziemy mieli sytuację, w której dwadzieścia pięć pozostałych krajów stworzy swój Fundusz Odbudowy, w którym my nie będziemy uczestniczyć. Ponieważ jesteśmy beneficjentem, czyli więcej korzystamy niż wpłacamy z tego Funduszu Odbudowy, w związku z tym po pierwsze będzie to oznaczało stratę dla naszych mieszkańców, dla obywateli Polski.
Ale dla tych krajów, którym najbardziej zależy na praworządności, to będzie oznaczał zysk.
A jaki jest polityczny efekt tego wszystkiego, co się dzieje wokół budżetu i też tego, tego wczorajszego wystąpienia premiera Morawieckiego? Bo wydaje się, że, że to jest komunikacja z własnym elektoratem i można postawić tezę, że za chwilę sondaże Prawa i Sprawiedliwości nie będą już takie słabe, jak są teraz, więc co w tym wszystkim robi opozycja, Koalicja Obywatelska?
Po pierwsze mam wrażenie, że się w pewnym momencie PiS przeliczy, że jednak Polacy są proeuropejscy. Nie chcą, żeby nas ktoś z tej Europy wyprowadzał, a to wczorajsze przemówienie trochę było wyglądało jak żegnanie się z Europą, to znaczy tam było bardzo dużo sygnałów, że do innej Unii Europejskiej wchodziliśmy, tak jakby to było narzekanie na to, że Unia Europejska jest jaka jest, w związku z tym może byśmy ją opuścili. No ale Unia Europejska, nawet zobaczymy na Wielką Brytanię, gdzie po pierwsze potem były badania, że praktycznie gdyby potem było przeprowadzone referendum, to jest bardzo prawdopodobne, że Wielka Brytania by nie wyszła z Unii Europejskiej, ale również straty związane z dochodem budżetowym, znaczy z dochodami z P K B Wielkiej Brytanii, ale również to, że Wielka Brytania w dalszym ciągu jest płatnikiem. Wielka Brytania, żeby zachować dobre warunki współpracy z Unią Europejską, płaci do budżetu Unii Europejskiej w momencie, w którym z niego nawet nie korzysta. W związku z tym zdajmy sobie sprawę z jednej rzeczy. To, co robi rząd, jest nieodpowiedzialne, a poza tym jest głupie. Jeżeli ja słyszę, że zgodzenie się na regułę praworządności to jest utrata suwerenności, to chciałam powiedzieć, że pan premier Morawiecki już to zrobił. On w lipcu zgodził się na to, że na szczycie Rady Europejskiej państwa zgodziły się na powiązanie reguł, regułą praworządności środków funduszy europejskich z kontrolą tego, jak wygląda praworządność w poszczególnych krajach Unii Europejskiej, czy nie jest zagrożona. I teraz to już jest po ptokach. I teraz ja się pytam bardzo jasno, czy pan Morawiecki jest takim leszczem, że nie wie, co podpisuje i na co się zgadza, czy jest oszustem, który bardzo dobrze wiedział, tylko wtedy było mu to potrzebne na czasy wyborów prezydenckich, w związku z tym udawał, że, że w jakiś sposób nie zawarł tego porozumienia albo zawarł je w innej postaci, natomiast w tej chwili to wszystko wychodzi. Właściwie to już było po wyborach, bo to był siedemnastego dwudziestego lipca, w związku z tym ja nie rozumiem, czemu miało służyć w tej, wtedy takie zakamuflowane pokazywanie, że prawda jest taka, że my już się zgodziliśmy na praworządność, niezależnie jakie to będą środki europejskie.
No tak, ale spodziewa się pani, spodziewa się pani, że rzeczywiście będzie formalne weto w, w grudniu na przykład?
Mam wrażenie, że na razie chodzi o co innego. Chodzi o to, żeby się te kraje cofnęły, że jest rozważane weto, weto albo śmierć, jak to mówi Solidarna Rosja, czyli ugrupowanie pana Ziobry, ponieważ jak wiecie państwo, w Polsce mamy tylko dwa kierunki, albo na zachód i Unia Europejska, albo na wschód, czyli do Moskwy.
Tak długo jak jesteśmy w Unii Europejskiej, tak długo jesteśmy bezpieczni po prostu. W związku z tym to weto myślę, że bardzo poważnie chciałby i rozważa Zbigniew Ziobro. Natomiast Mateusz Morawiecki, mam wrażenie, że kluczy między tym, co by chciał Zbigniew Ziobro, tym, co obiecał na szczycie Rady Europejskiej, przecież na którym on reprezentował Polskę, tym, że zdaje sobie sprawę, że Polacy chcą być w Unii Europejskiej i nie chcą, żeby ktokolwiek ich z niej wyprowadzał. W związku z tym taką prowadzi na razie politykę pohukiwania. Tylko mam wrażenie, że cierpliwość na pohukiwanie polskich polityków rządowych w Unii Europejskiej też się kończy. Tam są też ludzie, którzy też pohukują. Czyli też mamy do czynienia z tymi ludźmi, którzy reprezentują kraje, które nie dosyć, że są płatnikami netto, to jeszcze nie mają problemu z praworządnością. A po drugie, ja mam takie wrażenie, tak słucham.
Co do, a co do tego wyścigu na prawej stronie, no to pytanie, czy, czy, czy no właśnie pytanie, czy na przykład uważa pani, że ten rząd może być kiedy za chwilę rządem mniejszościowym, na przykład w styczniu.
To jest, to, to nie, nie, raczej nie. Tego się raczej nie spodziewam. Szczególnie, że według mnie to się przedłuży. To znaczy te wszystkie rzeczy, negocjacje, weto, wetowanie, niewetowanie będzie tak, że to będziemy mieli być może nawet do stycznia, bo się mówi, że rząd chce przeczekać do innej prezydencji, jeśli chodzi o negocjowanie jeszcze weto, nie weto, budżet. W związku z tym może się zdarzyć tak, że nie wiem, pierwszy początek będzie z prowizorium, tylko mówię prowizorium, to nie ma nowych projektów europejskich, nie ma funduszu odbudowy. Prowizorium oznacza, że tylko właściwie te programy takie jak dopłaty bezpośrednie dla rolnictwa są kontynuowane, że płacą administracji centralnej, ale nie ma pieniędzy dla samorządów, bo nie ma nowych projektów, kończy się tylko dotychczasowe projekty. W związku z tym oczywiście, że prowizorium jest tam zupełnie nieopłacalne. Natomiast ja cały czas mam wrażenie, że PiS znowu robi to, co robił bardzo często, zmienia znaczenie słów. PiS był mistrzem zawsze tego, manipulowania słowami. Dla nich suwerenność w tym momencie oznacza jedno, oznacza suwerenność dla Zbigniewa Ziobry, żeby dalej demolować system prawny. To jest jedyna suwerenność, o którą walczy, dlatego że tak to suwerennością i tym, na co powinni walczyć Polacy, to jest to, żebyśmy mieli pewność, że jak idziemy do sądu, to nie napotkamy człowieka Zbigniewa Ziobry, tylko człowieka, który będzie chciał załatwić naszą sprawę, że będzie obiektywnym, niezależnym sędzią.
Co do, co do innych tematów,
Naprawdę Polaków stać i na praworządność, i na budżet europejski.
co do innych tematów to jest deklaracja ważnych polityków Prawa i Sprawiedliwości, jak Michała Dworczyka, że do dwudziestego dziewiątego listopada niewiele się zmieni, jeśli chodzi o obostrzenia i walkę z koronawirusem. Pytanie, i wracamy trochę do dyskusji z wiosny, jak odmrozić bezpiecznie gospodarkę, jak sprawić, że bezpiecznie ludzie wrócą do pracy w swoich firmach, instytucjach i, i tak dalej. No i pytanie, W kontekście, teraz jest kontekst drugiej fali, ale też i Bożego Narodzenia, więc pytanie, co, jak pani sądzi, na przykład, co, jaka powinna być sekwencja teraz, jeśli chodzi o szkoły?
Przede wszystkim trzeba pamiętać o jednej rzeczy. W tej chwili jest już bardzo późno na to, żeby wyłapywać źródła zakażenia. One są już wszędzie. Właściwie każdy z nas, jeżeli porozmawiamy, ma kogoś, kto przechorował koronawirusa, kto choruje w tej chwili na, koron- na, koronawirus, na koronawirusa.
One possibility is a mod Warszawa Nowy Świat. Do you want that one?
Przepraszam, Siri mi się zdaje się włączyło i uznała, że chce ją coś zapytać. Więc tak, mamy w tej chwili taki etap, że już nie można powiedzieć, no widać to po ilości testów pozytywnych. Jeżeli ilość testów pozytywnych regularnie waha się w około pięćdziesiąt procent, a mieliśmy taki rekord, że nawet był jednego dnia pięćdziesiąt dziewięć procent testów, to znaczy, że my już nie kontrolujemy epidemii. Nie ma tego, system kontroluje epidemię, kiedy jesteśmy poniżej pięciu procent. W związku z tym w tej chwili można powiedzieć, że po cichu mamy system szwedzki, czyli po prostu Polacy zarażają się. I oczywiście tylko tym, co jest czynnikiem, który powoduje, że musimy ograniczać tą ilość zarażeń, to oprócz śmiertelności, to jest kwestia wydolności Polskiej Służby Zdrowia. No i ona, jak widzimy, niestety jest na wyczerpaniu i co więcej, te rezerwy, które są stworzone, okazuje się, że są sztucznymi rezerwami. Mam na myśli Szpital Narodowy. Szpital Narodowy, który miał być wielkim takim propagandowym sukcesem, jest szpitalem, w którym pracuje kilkuset lekarzy, a mają trzydziestu pacjentów, trzydziestu paru pacjentów. I pokazują zdjęcia na Twitterze, że przyjęliśmy nowego pacjenta. W sytuacji, w której każdy, kto wie, jak co się dzieje w innych szpitalach. Jest... W związku z tym, jeśli chodzi o szkoły,
Ale wracając do tej strategii, co, co teraz wydarzyć?
więc tak, jeśli chodzi o szkoły, to myślę, że dość szybko powinny do szkół wrócić dzieci najmłodsze, dzieci klas jeden trzy. I powinny się uczyć czymś, co ja bym nazwała bańkami. To znaczy, jak przyjdą do szkoły, to nie powinni mieć zajęć z różnymi nauczycielami, tylko powinni mieć w ten sposób, że mają z tym swoim podstawowym nauczycielem nauczania początkowego zajęcia i nie powinni, i o innych porach w ogóle przerwy na przykład, żeby nie spotykać się w ogóle z dziećmi z innej grupy klasowej. Czyli ta jedna klasa, jeden nauczyciel i w takim układzie powinni, powinny pracować klasy jeden trzy. W przypadku klasy jeden trzy to jest bardziej możliwe, dlatego że one mają w ogóle mniej nauczycieli. Tam jest tylko kwestia, nie wiem, wuefisty i nauczyciela języków, ale niewykluczone, że te zajęcia należało przeprowadzać w szkole zdalnie. Czyli na przykład dzieci są w pracowni komputerowej z pomocą swojego nauczyciela nauczania początkowego, a y, Nauczyciele angielskiego po prostu uczą je zdalnie, a przepraszam bardzo, a W F u też uczy ich nauczyciel ten podstawowy.
I to jest,
Dlatego, że po prostu powinniśmy...
To powinno się wydarzyć, ale kiedy? To powinien być jeszcze grudzień?
Znaczy wydaje się, że pan, w grudniu jest o tyle ciekawie, że grudzień tak naprawdę jest krótki, dlatego że potem się robią święta i potem do nowego roku dzieci i tak nie chodzą do szkoły. Więc być może bezpiecznie byłoby jednak przetrzymać te dzieci do świąt Bożego Narodzenia, a od stycznia zacząć taki proces. Tak samo jak zresztą jak powrót uczniów klas ósmych, przynajmniej na te zajęcia, bo przecież mogą wrócić nie na wszystkie zajęcia, na te zajęcia, które są objęte egzaminem ósmoklasisty, po to, żeby wyrównać szanse, żeby dać szansę tym dzieciom, które nie są z bardzo zamożnych domów, dobrze wykształconych, które mogą pomóc osiągnąć sukces egzaminacyjny. I tak samo z maturzystami. W przypadku maturzystów być może, ponieważ to są inne szkoły, w ogóle można było wrócić też wcześniej trochę, być może już nawet w grudniu, ale też w takich zespołach, gdzie się przygotowują do egzaminu, do przedmiotów, przedmiotów maturalnych, a cała reszta nauczanie zdalne.
Natomiast jest pytanie o, jest pytanie o ten, o gospodarkę. Co z gospodarką? Bo wiemy, że w rządzie jest, wiemy, że w rządzie jest pewnego rodzaju z gospodarką, jak ją odmrażać. No i też, też, też pytanie o tą strategię, na przykład sklepy wielkopowierzchniowe, na przykład, no i usługi. Jest jakaś strategia, pani zdaniem?
Znaczy wydaje się, że znaczy tak, wydaje się, że sklepy wielkopowierzchniowe to będzie problem do, do świąt. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli odmrozimy je z dniem dwudziestego dziewiątego listopada, to nie wiem, czy pan kiedyś był w sklepie przed świętami, to nawet w normalnym układzie, kiedy nie mamy przerwy, gdzie te sklepy są zamknięte, no to jest po prostu tłum. Znaczy nigdy nie ma takich tłumów jak przed świętami. W związku z tym wydaje się, że przynajmniej jeśli chodzi o sklepy wielkopowierzchniowe, ten czas zamknięcia powinien jednak być do Bożego Narodzenia. Natomiast nie ma takich samych powodów, żeby w tym samym układzie były zamknięte restauracje, żeby w tym samym układzie były zamknięte miejsca takie jak siłownie, jak kluby fitness. Tam trzeba wprowadzić bardzo jasne zasady, które muszą być spełnione, czyli po prostu musi mieć bardzo jasną zasadę osoba prowadząca klub fitness, że jeżeli jest w stanie wprowadzić, nie wiem, przegrody pomiędzy poszczególnymi narzędziami, no wiem, takimi urządzeniami do ćwiczeń, tak żeby te osoby, które tam przebywały, nie miały kontaktu. Jeżeli jest w stanie zapewnić ktoś, kto prowadzi restaurację, że jest w stanie tak ustawić stoliki, żeby odległość między stolikami przekraczała, nie wiem, dwa metry, albo jeżeli nie przekracza dwóch metrów, to żeby była płyta pleksji albo szklana przegroda. Czyli wprowadzić zasady, które pozwalają tym firmom otwierać się wcześniej. Czyli na zasadzie takiej, jeżeli nie spełniasz, to prowadzisz cały czas taką działalność ograniczoną, jak jest w tej chwili, ale jeżeli spełnisz pewne wymogi, to możesz się otwierać. I to jest w ogóle podstawowa zasada, która od początku powinna funkcjonować, że tworzysz pewne certyfikaty, tworzysz zasady.
A czy,
Jeżeli spełniasz pewne warunki, wymogi sanitarne, to możesz wcześniej zacząć funkcjonować. Bo przecież ludzie i tak się spotykają. Nie spotykają się w klubie fitness, ale te same ćwiczenia mają na rehabilitacji. I co, na jednym miejscu, w jednym miejscu się nie zarażają, a w drugim się zarażają?
a to jest pytanie,
No niestety tak, tak to nie działa. W związku z tym wprowadźmy bardzo ostre obostrzenia dotyczące warunków, natomiast otwierajmy firmy, bo i tak już zarażamy się głównie w rodzinach. I mówi to zresztą Niedzielski, mówi, że nie, nie, nieprawdą jest to, co próbował, zamykając nas wszystkich do więzienia wczoraj w swoich słowach Jarosław Kaczyński mówić, że się zarażamy na protestach. Nie jest też już prawdą, że się zarażamy w szkołach, bo szkoły są zamknięte. Zarażamy się dokładnie w rodzinach. I w tym momencie,
a czy uważa pani, że pytanie tylko, czy pytanie o samą komunikację rządu, bo rząd przedstawił ten wskaźnik i przedstawił taką, kilkanaście dni temu przedstawił pewnego rodzaju kryteria, przynajmniej tak się do tego przygotował.
no tak, tylko że wie pan, jeżeli się wprowadza jakiekolwiek kryteria, to trzeba spełnić drugi warunek. Trzeba robić wszystko, żeby te kryteria były obiektywne. My wiemy, że w tej chwili mamy sytuację, w których w szczycie liczby nowych zachorowań ilość testów wynosiła nawet osiemdziesiąt tysięcy, a ostatnio nie wychodzimy powyżej pięćdziesięciu paru tysięcy, a były dni, w których tych testów było trzydzieści pięć tysięcy. I oczywiście zrzuca się odpowiedzialność na lekarzy P O Z u, ale lekarze P O Z u wykonują testy zgodnie z wytycznymi, które dostają z góry, czyli w jakich przypadkach mogą ludzi kierować na testy. Jeżeli nie testuje się w ogóle rodzin, jest na przykład sytuacja, w której jest jedna osoba chora, pozostałe są kierowane na izolację, w momencie, w którym nie są, jeżeli są, nie są pełnoobjawowi, nie są testowane te osoby. W związku z tym Niedzielski zresztą mówi, że to jest w tej chwili um, strategia testowania osób objawowych. Tylko że problem polega na tym, że też to, co powiedział Horban, że oznacza to, że około pięciu razy więcej ludzi choruje. Czyli jeżeli statystyki widzą tylko kawałek rzeczywistości i pan premier wychodzi i mówi, że jeżeli ten wskaźnik będzie poniżej siedemdziesięciu, to możemy mówić o tym, że mamy opanowaną pandemię i nie będziemy zamrażać, nie będzie kwarantanny narodowej, ale równocześnie testuje tak, żeby nie wychodzić powyżej tych dwudziestu pięciu tysięcy wyników pozytywnych.
Ale to, ale uważa pani, że rząd sztucznie zaniża, rząd sztucznie zaniża,
No przecież to nawet rząd przyznaje, że są błędy, znaczy, wydaje mi się, że nawet wczoraj Niedzielski mówił, że są błędy w tym informacjach schodzących.
ale, ale sztuczne, ale tylko, tylko, że, tylko że jeśli rząd chce odwlec lockdown, no to wystarczyłoby, żeby ustalił ten wskaźnik na innym poziomie.
Bardzo słusznie.
A, i dlatego uważam, że nie ma, nie, nie ma generalnie żadnych dowodów na to, że to, że ta liczba testów jest sztucznie zaniżana.
Tutaj No przepraszam, tym, tym, wie pan, jest bardzo prosty dowód na to, że jest zaniżana liczba testów. Nie oczywiście tych, które oni wiedzą, są pozytywne, tylko za, zaniżana liczba wykonywanych testów przez publiczną służbę zdrowia. Najprostszym dowodem jest to, że jeżeli pan zobaczy statystyki międzynarodowe dotyczące ilości pozytywnych testów w stosunku do wszystkich wykonywanych testów, to my jesteśmy na czele. Był moment, jeden dzień, w którym wszedł przed nas Meksyk bodajże. Ale to było tylko jednego dnia, bo następnego dnia już mieliśmy wyższy wskaźnik niż w Meksyku. Na całym świecie testuje się więcej osób w stosunku do liczby zakażonych. Co to oznacza? Kontrolowanie, można mówić o kontrolowaniu epidemii, kiedy ten wskaźnik jest poniżej pięciu procent, czyli mniej niż pięć na sto osób pozyty- przetestowanych ma test pozytywny. A my w rekordowym momencie mieliśmy pięćdziesiąt dziewięć procent, czyli dwie praktycznie na trzy osoby testowane były, miały pozytywny test. I teraz to tylko zależy od rządu, czy powie komuś, kto jest w P O Z-cie, który kto kieruje na testy, jeżeli pan kieruje męża, to proszę skierować też żonę i dzieci.
To jest pytanie, czy to też jest pytanie do ministerstwa o to i kryteria, o, o kryteria.
To jest ta manipulacja.
Teraz już bardzo za, dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem była Katarzyna Lubnauer, posłanka Nowoczesnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i dumnie chodzę z, z znakiem błyskawicy, mimo tego, że pan premier Kaczyński mówi, że to S S. Bo to jest błyskawica, która oznacza protest kobiet.
Dzisiaj kolejny dzień posiedzenia,
Dziękuję bardzo.
kolejny dzień Sejmu. Zobaczymy, co się wydarzy. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.
Do zobaczenia.